Czuwaj, z tej strony przewodnik Samuel Salamon i witam Was w pierwszej materiale na temat książki harcerskiej na tym kanale. Mieliśmy wcześniej małą zapowiedź tej serii, a teraz zapraszam Was do pierwszego materiału. I od razu chcę zaznaczyć, jako że po raz pierwszy tworzę taką treść, to wyczekuję informacji zwrotnej od Was, co chcielibyście jeszcze, żeby się pojawiło w takich materiałach, albo o czym gadałem może trochę za dużo, tak żebyście pomogli mi trochę stworzyć te następne, żeby one były bardziej pomocne i przystępne dla Was. Książka, którą dziś omówię, to Obejmujesz drużynę, maile nocą pisane autorstwa Janusza Sikorskiego. Została ona wydana w 2013 roku, czyli 11 lat temu. Przedstawia nam zapis maili między Januszem Sikorskim, czyli autorem tej książki, oraz druhą Ireną, tak, Ireną, która ma zaraz objąć drużynę harcerską. Takim głównym założeniem książki jest to, o czym możemy przeczytać na samym wstępie. Czyli kiedy druh Janusz rozmawia z jednym z przybocznych w swojej drużynie, pyta go, czy on po kursie drużynowym jest gotów, żeby przejąć drużynę. I słuchajcie, my kończymy masę jakby różnych warsztatów, kursów, oczywiście kurs przewodnikowski, kurs drużynowych, zdobywamy stopień przewodnika, ale często jest tak, że czegoś jeszcze brakuje. Że dobrze jest, żebyśmy nawet czasami przegadali z kimś coś więcej, trochę naszych wątpliwości. I tym właśnie jest ta książka. Czyli druha Irena otrzymuje tutaj pomoc, druh Janusz po prostu z nią rozmawia, pisze z nią maile, wymieniają się tym i wymieniają się swoimi przemyśleniami na temat tego, jak założyć drużynę harcerską, od czego zacząć, jak ją prowadzić i co jest najważniejsze. I myślę, że warto sięgnąć po tą książkę. Zaraz powiem wam, jakie obszary ja, że tak powiem, zobaczyłem, że są tutaj zawarte. Czyli tak jak powiedziałem, ten wstęp, czyli po co druh Janusz w ogóle to pisze. Następnie są wątpliwości przyszłej drużynowej, czyli jakie wątpliwości ma druhna Irena w stosunku do swojego przygotowania do prowadzenia drużyny harcerskiej, którymi nie ukrywam, że Wielu z nas się spotyka na samym początku. Następnie odpowiedź druha Janusza i propozycja takiego indywidualnego kursu drużynowych, który on przygotuje specjalnie dla niej i który będzie mogła przejść mailowo. I słuchajcie, my potrzebujemy takich rzeczy. Ale potrzebujemy takich rzeczy nie tylko w takich książkach, ale też na co dzień, mam wrażenie. Dobrze jest mieć kogoś, u kogo możemy się poradzić. Prowadząc drużynę, dobrze jest mieć kogoś, z kim możemy po prostu rozmawiać. Kogoś starszego, bardziej doświadczonego, który może nam zwrócić na te najważniejsze aspekty uwagę. A w samej książce z tych treści merytorycznych przeczytamy, jaki jest cel naszej pracy, jak wygląda proces powstawania drużyny harcerskiej, jak działa metoda harcerska i instrumenty metodyczne i prostota tej metody, czyli jak to jest, że osoby, które nie mają wykształcenia pedagogicznego, mogą w poprawny sposób wychowywać, wspomagać w wychowywaniu i jak to w ogóle działa. Następnie planowanie pracy drużyny, obrzędowość drużyny oraz ostatnia końcówka, niektórzy ją chyba pomijają, ale jest bardzo warta. Jest to, nazwałem to wręcz artykuł druha Sikora, który jest taką trochę oddzielną częścią, w której on mówi na temat metody harcerskiej. I nie tylko tak właściwie, ale od metody zaczyna i myślę, że to jest taki najważniejszy aspekt tego, co się pojawia w ostatnim rozdziale. Warto też zajrzeć i o tym przeczytać, bo tak naprawdę to jest mocne rozwinięcie tego tematu, który jest wcześniej, czyli jak to się dzieje, że my jako kadry drużyn, jako ludzie, którzy nie mają studiów pedagogicznych, możemy robić dobrą robotę. Przeczytamy dosłownie kilka kartek, a wiele furtek, że tak powiem, w naszym głowie może się otworzyć na nowe rzeczy, nowe pomysły oraz może nam podomykać pewne pytania, na które brakowało odpowiedzi. Książka ma zaledwie 48 stron i myślę, że na spokojnie można ją pochłonąć w ciągu, no powiedzmy, 2 godzin, na spokojnie popijając kawę, więc zapraszam bardzo serdecznie. Gdyby się pojawiło jeszcze takie pytanie, dla kogo jest ta książka, to osobiście uważam, że oczywiście dla drużynowych. Dla osób, które świeżo przejęły drużynę, będzie odpowiedzią na wiele pytań, tak jak już wcześniej powiedziałem, nie będę się powtarzał.
Ale tak samo dla przybocznych, którzy możliwe, że kiedyś przejmą drużynę, albo dla tych, którzy już zaraz mają przejmować drużynę. Warto, żeby się zastanowili nad pewnymi rzeczami i może poszukali nawet jeszcze po tej książce gdzieś wsparcia, czegoś więcej, czegoś, co może się okazać potrzebne zaraz przy prowadzeniu drużyny. Jakiejś takiej pomocnej dłoni. I uważam, że tą książkę powinni przeczytać starsi instruktorzy, którzy może już dzisiaj nie prowadzą drużyn, może kiedyś będą ponownie, ale słuchajcie, mamy młodych instruktorów, którzy potrzebują często naszego wsparcia i naszej pomocy. I ta książka uświadamia, że ta druhna Irena nie miała takiego wsparcia w swoim środowisku, że gdzieś tego jej zabrakło i musiała tego szukać na drugim końcu Polski, mailując z druhem Januszem. Oczywiście super, znalazła tą pomoc, ale mamy takich ludzi u siebie, którzy mogą tego potrzebować, żeby z nimi po prostu porozmawiać. Więc warto przeczytać tą książkę i zastanowić się nad tym, czy te osoby, które mają przejąć zaraz drużynę u nas, czy oni znają odpowiedzi na te pytania. A może mają jeszcze jakieś inne, na które warto by było pomóc im znaleźć odpowiedź. I to chyba wszystko ode mnie. Dziękuję.